Taki biały fotel, no, no, no.
I on się cieszy.
Do roboty. <laughs>
Ja pierdolę.
A to jak będzie wam przeszkadzał, to może się odwróci.
O chuj ci chodzi?
Dobra, a wy co kurwa, nigdy nie widzieliście
Chodź, też walisz konia zobacz?
Nie no, żegnamy się,
seksu?
Nie.
cześć.
No.
No jak chcę to robię ekspert.
Pa, pa.
Chodź po czapkę, Stefan.
<laughs>
Dobra, Albert, spierdalaj stąd.
Ja mam nazwisko.
Pierdolę.
Stefan von Carter.
<laughs> Stefan von Carter, co to znaczy kurwa von Carter?
No, z kartelu.
Nie wiem.
<laughs>
O kurwa.
A.
Sznela, sznela, fik miś, o, o, o.
No, to dobranoc, śpi dobrze.
Zaraz będzie, o, o.
Mm, mhm.
O, F siedem, F siedem, o, o. Fik miś, o, sznela.
<laughs> Co ty kurwa pierdolisz?
Jaki on jest pojebany.
No.
O chuj ci chodzi?
Hendo.
Co on kurwa gada?
Jesteś jebnięty na łeb. Dobranoc, śpi dobrze i do jutra.
A ty nie śpisz ze mną?
No dobra, mogę spać z tobą, czekaj, buty.
Nie no, jak chcesz to sobie idź, jakby luz, jakby, nie, nie, kurwa.
Nie no, to idę, dołączę do ciebie.
Aha, no dobra.
No słucham.